Witam wszystkich i zapraszam na krótki przegląd naukowy. Proszę Państwa, dzisiaj zastanowimy się nad tym, co tak naprawdę się dzieje na Ziemi, jakie prawa tutaj rządzą i skąd wzięliśmy się, po co i na jakich zasadach, proszę Państwa, to wszystko, co tutaj widzimy, funkcjonuje. Otóż pojawił się taki bardzo fajny wywiad z profesorem współpracującym z Instytutem Maxa Plancka w Niemczech i, proszę Państwa, naukowcy chyba po raz pierwszy przyznali, że w sumie to jakieś 5% są w stanie wytłumaczyć tego, co tutaj się wokół nas dzieje. Obecna fizyka jak gdyby została rozczłonowana na taką fizykę klasyczną, newtonowską, opartą na dużo obszarowych jakichś powierzchniach, bryłach, proszę Państwa, na czasie, który w milionach lat płynie i tutaj następują jakieś bardzo powolne zmiany wytłumaczalne grawitacją, wytłumaczalne, proszę Państwa, ewolucją. No, a z drugiej strony mamy tą kwantową fizykę, gdzie wszystko jakoś działa inaczej. Inaczej tam zależy bardzo dużo od obserwatora, od jego świadomości, że, proszę Państwa, te cząsteczki zadziwiająco się poruszają, są jak gdyby niekontrolowane żadnymi siłami fizycznymi, tylko w zasadzie czymś, co można nazwać myślą, żeby nie powiedzieć duchem, ale ci, proszę Państwa, wszyscy naukowcy niemieccy no, boją się wejść tutaj w religijne jakieś rozwiązania, a więc mówi się o informacji. Informacji, która łączy te dwie fizyki i tylko wtedy jest to jakoś w sumie wytłumaczalne, te wszystkie procesy, które doprowadziły do tego stanu, w jakim jesteśmy, a więc jakaś informacja, która jest no, niematerialna, proszę Państwa. To jest to, że to jest niematerialna. Tutaj zastanawiają się oni, co jest tym, kto jest źródłem tej informacji i na jakich zasadach ona gdzieś płynie, jaki jest przewodnik. A więc tutaj no, są ogromne problemy, ale dochodzą do wniosku, że właśnie ta niematerialna strona tutaj byłaby rozwiązaniem tego problemu. Ona by łączyła w jakąś spójność te dwie fizyki, kwantową i tą newtonowską.
Także, proszę Państwa, jeżeli wyjdziemy z tego założenia, że tak jak w tej prawdziwej fizyce nic nie ginie, że wszystko zmienia tylko kształt, że każda energia zamienia się w inną energię, ale w sumie jest rozczłonkowana, a więc no, ta woda, którą podgrzewamy ogniem, ona się nagrzewa, gdzieś tam, proszę Państwa, ta para się ulatnia, podgrzewa, potem się skrapla, potem no, znowu to wchodzi do ziemi i w koło Macieju, także nie ginie, energia nie ginie i proszę Państwa, dobra tu wiadomość, według Max Plancka również ta informacja nie ginie. To, co się w nas urodziło, te myśli nie giną, są tylko, proszę Państwa, rozczłonkowane i gdzieś sobie te informacje fruwają. No teraz ci wszyscy naukowcy zastanawiają się, jak je zebrać z powrotem do kupy, jak tutaj przeprowadzić taki proces, żeby dotrzeć do tej pierwszej informacji, jak gdyby cofnąć się do tyłu, jak zebrać to, co jest wokół nas. Te informacje nie giną według tych najnowszych badań naukowych. Informacje, które my wysyłamy w wszechświat, nie giną, one są. No i teraz kwestia dobrania się do nich, zebrania ich z powrotem i wtedy, no, wtedy byłaby szansa, proszę Państwa, byłaby szansa dowiedzieć się tak naprawdę, kim jesteśmy, kto nas tutaj zrobił, na jakich zasadach to wszystko działa. W każdym razie no, nauka posuwa się do przodu i to, co wydaje nam się w tej chwili niemożliwe, dotarcia do tego właśnie ogromnego zasobu informacji na tą godzinę, na ten czas jeszcze jest to niemożliwe, ale już w tym kierunku zaczynają się pierwsze doświadczenia, pierwsze kroki i kto wie, proszę Państwa, kto wie, czy nie będziemy w stanie kiedyś właśnie tych informacji o nas samych gdzieś je wyciągnąć, A może ktoś już, jakaś siła wyższa już to robi? No, zaciekawiło mnie to bardzo. W każdym razie no, zmusza to nas do myślenia i z drugiej strony daje pewną nadzieję, że to, co przeżyliśmy, te informacje, które gdzieś są w naszym mózgu, że one po naszej śmierci też gdzieś są zapisane. Także wygląda na to, że jesteśmy nieśmiertelni, proszę Państwa.
Tak można interpretować te najnowsze badania tego Instytutu niemieckiego Maxa Plancka.